Wykaż, że dla każdych trzech liczb A, B oraz C, takich, że C jest mniejsze od zera, natomiast A i B jest dodatnie, ale A jest mniejsze od B, spełniona jest nierówność. I mamy tutaj taką nierówność zapisaną. Ja ją przepiszę. A przez B jest mniejsze od A minus C przez B minus C. Jedną z metod wykazywania tego jest to, że przekształcamy <clears throat> cały warunek i uzyskamy prawdę. Na pewno przeszkadzają nam mianowniki. Bardzo istotne jest to, że jest to nierówność. Na początek może chciałbym pozbyć się tego mianownika b. Pytanie, czy można. To patrzymy się na warunek. B jest wielkością dodatnią. A zatem na pewno możemy obie strony pomnożyć przez b, bo jest to wielkość dodatnia. Skoro tak, to po lewej stronie zostanie tylko i wyłącznie a. Znak się nie zmieni ze względu na to, że mnożyliśmy przez wielkość dodatnią. A po prawej stronie będzie b w nawiasie a minus c przez, i tu przepisuję b minus c. Już pierwszego mianownika się pozbyłem. No to teraz chciałbym pozbyć się drugiego mianownika b minus c. Pytanie, czy można. B jest wielkością dodatnią, C jest wielkością ujemną. A zatem, jeżeli wykonuję odejmowanie b minus c, wielkość dodatnia odjąć wielkość ujemna, tak ja odejmuję wynik ujemny, to tak naprawdę dodaję wynik dodatni. Na pewno jest to wielkość dodatnia. A zatem mogę pomnożyć przez b minus c, ponieważ jest to dodatnie. Oczywiście bez zmiany znaku nierówności. Po lewej stronie będzie a i w nawiasie b minus c, a po lewej stronie, tutaj bez zmiany znaku, mianownik zniknął, zostaje tylko sam licznik. B i w nawiasie a minus c. Już pierwszy krok został zrobiony, czyli pozbyliśmy się mianowników dzięki temu, że było takie założenie. No to teraz co dalej? No to może wymnóżmy te nawiasy. A razy b to jest AB, a razy minus c to jest minus AC, jest mniejsze. B razy A. No zmienimy kolejność mnożenia. Zamiast BA napiszę AB, B razy minus C to będzie minus BC. Tak to wygląda po wymnożeniu. Po obu stronach występuje taki sam wyraz AB, więc możemy skreślić. Co dalej zrobię? No, na razie przepiszę minus AC jest mniejsze od minus BC. No mógłbym teraz zrobić coś takiego, że i tu jest C, i tu jest C. Czy ja mogę obie strony podzielić przez C? C jest ujemne, a zatem mogę podzielić, ale pamiętając o tym, że zmienię znak na jaki? Na przeciwny. Czyli dzielę przez C, które jest wielkością ujemną, czyli zmieni się znak. Minus A jest większe od minus B. No to teraz co dalej? No, zróbmy coś takiego, że to minus B przerzucę na lewą stronę. To oczywiście będzie z plusem. Wyjdzie B minus A jest większe od 0. Pytanie, czy to, co uzyskałem, jest prawdą czy fałszem. To zobaczmy na założenie. Taki jest warunek między A i B. Wielkość B jest większa od wielkości A. Skoro B jest większe od A, to znaczy, że B minus A jest większe od zera. A zatem to B minus A, czyli patrząc na to, jest faktycznie większe od zera. Co kończy dowód.